Siema, ja po treningu, dzisiaj 4 jednostki miałem, 6 posiłków, 2 razy waliłem konia, no ale zdążyłem jeszcze dla was streamkę odpalić. Z kim walczę? Z kim mogę walczyć? Z Izakiem? Nie no, twórca młodego pokolenia. Kto to może być? Może to Julia Żugaj.
Co masz kurwo na cole?
Albo Dominik, syn Glamanity. Wel Ani. Walka ze Schizą? No, zobaczymy. Właśnie muszę do Schizy napisać, czy chce iść na sparring day. Czy będę robił sektor jak na ostatnich fejmach. Generalnie podliczyłem koszt wszystkich biletów, które zawiera sektor i stwierdziłem, że w chuj mi się to nie opłaca, nie? Ale <laughs> może zobaczymy, nie? Jak wykupię sektor, to jakbym dopłacał do tej walki jeszcze.
Boss dvojité V sensie dopierdolony kocur ze vygla.
No właśnie obiecane walki z hejterami to jest ten sparring day, który ma być. Gdzieś w sierpniu będzie, nie? Tylko wiesz, teraz nie mam czasu go zaplanować, bo cały czas zapierdolę jakieś daily streamki, wiesz, cały czas się dzieje coś, że wyglądam jak totalny zabijaka. W sensie, może nie jak zabijaka, opinie są różne na ten temat, chociaż dzisiaj sesja była robiona ponad 2 miesiące temu, a ludzie mi piszą, że kurwa jestem gruby i że mam dziwnego suta. Dostałem chyba z 300 wiadomości, że mam dziwnego suta i to jeszcze pisali, że prawego, a przecież to był lewy. Poka? Poka, gościu, wszystko jest na Instagramie, xayoo7777. Zobacz, tutaj chodzi konkretnie o tą fotkę i o tego suta. Że jest biały w porównaniu do tego. To co, gorszy jakiś jest? No, może nawet lepszy dla niektórych. No tak, chyba mój sut został dotknięty bielactwem, nie?
Syn chce walczy z orkiem Girczakiem wiem bodawnec zalonek 11 mi powiedzia.
Utalentowana dziewczyna. Ja słodki baranku, kocham cię. Taki jesteś miły. Nie, nie, nie będę walczył z Disem. No co wy.